Doctor, run!
He wants the same thing as us. He wants out!
Nie, bij doktorek. Dostał w pierdol. No żeż Jesus. Co tu jest grane w ogóle? Gdzie my jesteśmy? Słyszę gdzieś dźwięk safety rooma. Ale tutaj mamy żelbicę. Zajebiście. O. What the fuck?
Hey! I know you're out.
No dobra, to ten koleś znowu.
Listen to me, goddammit!
Wow. Od razu się przeniosłem do szpitala. Ja tu lutuje ten koleś.
Ruvik must be really pissed now. Breaking a STEM terminal? Never thought he'd go that far.
Wait, STEM?
Oh, he must be close if he's severing ties with the past. All he has left is his connection to the present. The full STEM in the hospital.
Czy to za stem jakiś?
Hospital? Beacon Mental Hospital?
<clears throat>
That's where he'll be, waiting for him. If somebody doesn't get there first, there'll be no way out for anyone!
Nie czaję, o co chodzi, jakiś stem.
You have an odor of blood about you.
O, widzę, że coś nowego jest, gazetka. Oczywiście tak nie przeczytam. I ktoś znowu zaginął. Aha, Marcelo. Marcelo Jimenez. Dobra, nie wiem, czy mam jakieś kluczyki. Trzeba to sprawdzić ogólnie. Kurwa, nie mam kluczyków. Okej. No to i tak myślę, że pójdziemy sobie na krzesło elektryczne. Krzesełko elektryczne. Zapiszmy sobie jeszcze.
Już mamy na liczniku ponad 8 godzin. No, to dość ładnie. No dobra, idziemy od razu tutaj. Pierdzielę już tak czasu. Chyba tu nic ciekawego nie ma. Tu mam jeszcze bełt jakiś. Wow. Co to kurwa jest? Za ochyctwo. Wygląda jak zlepek gówna, za przeproszeniem. Jest amunicja. Super. Zabawki. U. Kula mam. Części. Kurde. Znowu coś przestawiłem. Dobra. Co mogę w ogóle wykonać? Lipa. Bo możemy wykonać wybuchowego. Świetnie. To się przyda. Dobra, idźmy dalej. Wow. Skubany. Skubany. Dobra, polas tam. O, jak szybko pobiegł. Co tu mamy ciekawego? Szkło. Wow. Wow, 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 motherfucker. Jebany. Zaskoczył mnie po prostu. O, Jesus, znowu. A to tylko takie uderzenia. W porządku. Postraszenie po prostu lekkie. Gdzie my jesteśmy? Jakiś parking. Są naboje. No super. To są samochody. What? O kurwa!
God damn it!
O lol, o lol. Spierdalaj. Ale mnie jebnął.
No to już nie wygląda zbyt dobrze. Uuu. Dobra, lutnijmy mu na początku z kuszy, jak zdążę. O Jezu, nie trafiłem. Teraz trafiłem. Ten skubany bardzo duży. Kurwa, dobra, wejdźmy tutaj. Co to jest? A, to jest mój bełt, dobra. Teraz mu jebniłem powtórkę. Nie trafiłem? Ja pierdolę, serio? Wow, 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 wow. Marian. Kurwa. Z czego by tu lutować? Dobra, tu amunicja jest. Oczywiście do kuszy już nic nie mam. <clears throat> Został Shogun. Strasznie duże jest te bydle. Są beczki. Spróbuję coś z tymi beczkami może wymodzić. Nie on tu przyjdzie w ogóle. Dobra, idzie. Naprawdę jest to strasznie ohydne gówno. Dobra. Tylko teraz tak, gdzie by to iść? Są znowu beczki. Jest amunicja do snajperki. O kurwa mać, to jest bydle szybkie. Dobra, tutaj co mamy? Kolejne amunicje, życie. Mamy bełta, ale niestety nie jest to bełt wybuchający. Dobra, lutujmy w niego. Dobra, co on się wycofał? O kurwa, od razu mnie złapał. Lol. Uuu. Powiem szczerze, kiepsko to wygląda. Tu są beczki. Zjebałem to. Nawet bardzo. Co jest grane? Co to się stało? To jest życie. Co tu jest grane teraz? Dziwnie się... O kurwa, co tam mam w ryju? Co to jest? Ja pierdolę, zeżarł mnie. Uj. O, dobra, moi drodzy, wracam po cięciu. Ja pierdziłem. Skubany mnie zeżarł. Teraz spróbujemy teraz. O, trafiłem go centralnie w te oko. Ładnie poszło. To teraz lepiej pójdzie ogólnie. Dobra, znowu będzie atakował. Nie udało mi się uciec przed tym uderzeniem. A szkoda. Beczki też nie wyszły. Bo już tak szybko. Ten jebany. Kurwa, dobra, co tu zrobić? Uciekajmy tutaj szybko.
Gdzie on jest? Dobrze, bełty w ogóle granata rzucimy. On tu mnie zeżre? Nie, nawet nie. Dobra. Co on robi w ogóle? O kurwa. Znowu mnie złapał. <clears throat> To jest ta lipa, że on ma taki jakiś na środku coś takiego dziwnego. O, widzicie? I to jest właśnie złe. Nie, kurde, ślepy zaułek. Jeszcze udało mi się uciec. Ale to długo nie potrwa. O, ciu. Ja mi zeżre na pewno. O, Jezus. Dobra, trzeba będzie zrobić cięcie kolejne. Jak to rozwiązać w ogóle? Dobra. W samym pocięciu. Już tak to tyle, żeby wiecie, jak najszybciej było. <clears throat> Nie mam pomysłu przed tym, żeby się jakoś uchronić, bo jak do mnie już podchodzi od razu na tej pełnej kapie, to mnie od razu zeżera. I kurwa, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, nie, no znowu. Jeszcze mi się wyczerpuje bateria w kontrolerze. Zarąbiście. Moi drodzy, trzeba to jakoś inaczej rozwiązać. Najpierw z bełtów. Teraz szybuna. Kurwa, jesteś ohydny, ja pierdzielę. Naprawdę masz brzydką gębę. Dobra, teraz jakoś bokiem mnie wziął. Nie, to nic nie dało. Co to jest? Latający. Nie, zrobimy tak. No, łaj no. Nie udało się uciec. Skubaniec mnie jednak dorwał. Znowu mnie dorwał. Najgorszy jest ten etap kulminacyjny. Jak on właśnie zaczyna polować tym swoim takim specjalnym modem. <clears throat> Nie mam na to pomysłu na razie. Gdzie on jest? Dobra, okej. Oj, nie trafiłem. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pieprzony kitrak. Ale ohydny potwór, ja pierdolę.
O nie, no znowu to. No i teraz pytanie, no ja nie wiem, o co tu chodzi, no. Lutuję już to przecież. O. On i tak podchodzi. O, tu i znowu mnie zeżarł. Dobra, patrzcie, teraz leży tutaj. Udało mi się go jakoś powalić. O! Jest! Jest, w końcu się udało, moi drodzy. W końcu się udało. Nie wiem, kilka prób tutaj miałem, chyba z 7 ogólnie, a cięć robiłem też 4 razy. Ale udało się, to najważniejsze. Ile z niego punktów będzie? 20 tysięcy. Ładna, ładna sumka. To mi się podoba. Zbieram sobie wszystko, co tu zostało jeszcze. Wszystko pozbieram. Wszystko oczywiście mogę wziąć. Bo jednak na pewno jakieś naboje tu jeszcze zostały. To się można było pod auto schować. Nie wyobrażam sobie przejścia tego bossa w jakimś wyższym poziomie. Naprawdę byłoby to nie lada wyzwanie. Życie. Zajebiście. Mam kolejną skrzyneczkę. Super, troszkę amunicji do strzelby. Przyda się oczywiście troszkę też żelu. Mamy części, granaty. No, zajebiście. Jeszcze zobaczę tutaj szybko, tu coś leży. Naboje chyba. Żel i naboje, których nie wezmę. Tu już nie mogę wejść. Szkoda. Tu jeszcze coś leży. Naboje do snajperki. Też bardzo fajnie. Wszystko się oczywiście przyda. No i właściwie chyba tyle. Możemy chodzić do windy. No i jedziemy dalej. Okej, moi drodzy, koniec chaptera 10. Muszę szczerze powiedzieć, że chapter był dość długi i dosyć fajny. No i ogólnie lecimy dalej, także do usłyszenia w następnym odcinku. Jo, trzymajcie się cieplutko.